Dobra, korzystam.
Tak. Dobrze. Tutaj.
Mhm.
Przejazd koniec. O, ładnie. Spokojnie. Koncentracja. Na skrzyżowaniu pojedziemy w prawo.
Mhm.
Dobrze. Dobrze. Czekałeś. Spokojnie. Możesz od razu, możesz.
Wiem, ja wiem.
Dobra. I pamiętaj.
Hmm?
Skupienie i skupienie, Adam.
Powoli, nie spieszyć się.
I nie panikuj. Już masz doświadczenie, byłeś.
No.
Widziałeś, co się stało.
Mhm.
Niepotrzebne błędy.
No niepotrzebna, noga zadrżała.
Na mieście już pojedziesz w ruchu drogowym, to sobie na pewno dasz radę.
No, tak mi się wydaje.
No, tak. I też nie panikuj.
No.
Oczy wszędzie, wychylaj się, akcentuj najważniejsze rzeczy.
Mhm. Chyba tą strefę to się znam na pamięć.
Przejścia. No tak, ale to już różne sytuacje się mogą zmienić na drodze.
No, no, no. I różni kierowcy.
Droga, słuchaj, przejścia dla pieszych, drogi dla rowerzystów, tak?
Mhm.
Przejazdy tramwajowe, kolejowe, to masz po prostu akcentować, wychylać się i znaki, no patrz, czy masz wszystko to zrobione, więc tylko po prostu to wprowadź w życie, tak?
No i znaki, znaki. Mhm.
No, żeby nie było tak, że tak jak na tym łuku. Nie możesz psuć rzeczy, które masz wypracowane, Adam, no.
No, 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 no. Albo tak kiedyśmy jechali i było wymuszenie pierwszeństwa.
I nie śpiesz się. No, nie śpiesz się.
Lepiej dwa razy poczekać niż raz wymusić.
No dokładnie.
Bo po egzaminie by było od razu.
A w życiu wypadek, no. A w życiu wypadek.
No, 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 no. No to...
Ty patrz, ten sposób to traktuj.
No tak już było.
Ten wjazd w pachołek to jest uderzenie w ścianę, no to są, przecież wiesz.
Mm. No i ładny, ładny, śliczny samochód do lakiernika albo do blacharza.
No, a ty chcesz, żebym ci szarana pożyczył.
No.
No to jak? Najpierw pokaż, że mogę to zrobić, tak? Wiesz, że jesteś odpowiedzialny.
No, to jest bardzo ryzykowne stwierdzenie.
Adam, koncentracja, koniec.
No, koniec, koniec. Dobra, widzę i widzę. Mamy jeszcze czas.
Na skrzyżowaniu poproszę w lewo skręcamy.
Mhm.
Trochę, Adam, za daleko zajechałeś.
Troszeczkę.
No ale dobra, ratujemy się, dobrze. Zawsze sobie spójrz w drogę, w którą masz skręcić. Wtedy
Mhm, mhm. Na tor jazdy.
no tak, na tor jazdy, dokładnie.
Mhm.
Jedno z zadań egzaminacyjnych, takie zatrzymanie w wyznaczonym miejscu, może też nastąpić na wysokości progu zwalniającego.
Mhm. Jasne.
To, tak, na przykład.
Przed progiem.
Czyli wiadomo, tak?
Mhm.
Tak jak zwykle robimy.
Krawężnik prawy, kierunkowskaz i na spokojnie.
Tak jest. Tak jak zwykłe, normalne, jak inne robiliśmy.
Aha.
Jedziemy, my jedziemy normalnie.
Okej. No i wiadomo, nie można na pasach, na skrzyżowaniu i różnych innych.
Tak, a to ci egzaminator.
No i zakazach zatrzymywania się.
Dobra. W prawo teraz poproszę.
Mhm.
Tu prawdopodobnie będziesz kończył egzamin, więc spokojnie.
Jasne. No to już jedna, druga brama. Okej.
W lewo.
Jak? Mhm. Mam.
W prawo.
Mhm. Ła.
Zgodnie ze znakiem.
Mhm. Tak. No, pomyśleli, że tam skręcam.
Okej. Dobra. Pusto. No i rura. Co, idziemy do nas?
Tak, nie, nie, nie. Jedziemy od razu na ten, do ośrodka egzaminacyjnego w prawo.
A, na Łagiewnicką. Czyli tu.
Mhm, do Dordu.
Mhm.
Adam, skręcasz czy nie?
A, no tak, tak. Dobra, ten jest daleko. Tu nie ma.
W drugim możliwym miejscu w prawo.
Mhm. Czyli jeszcze na jednokierunkowej.
Tak.
I co, zrobimy pętelkę?
Tutaj nie, w prawo skręcamy. I tu już skończymy, tak.
No tu. Aha. No tak.
Jedziemy.
A no tak, przecież nie wyjeżdżamy.
Teraz to jedziemy.
No da, no to prowadź.
No przed kopertą niebieską w prawo.
Mhm. Sobie nalajcie.
Omijamy te pojazdy.
I tutaj, tak?
I skręcamy w prawo.
Okej.
W prawo.
Mhm.
Dobrze. Dobrze. Dobra. I stój, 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 stój.
No, jestem.
I teraz będziemy parkować po lewej stronie, po lewej, między srebrnym a białym.
No to tylko przodem.
Masz pojedyncze miejsce parkingowe. Weź, wytłumacz mi, zanim wjedziemy, jak ty to zrobisz. Jesteś na egzaminie.
Jest dużo miejsca.
Jest dużo miejsca?
A nie.
Pojedyncze miejsce parkingowe.
A nie, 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 nie. Z korektą trzeba będzie.
Czyli już zanim to zrobisz, zawsze na egzaminie teraz za chwilę tak samo będziesz, zanim zrobisz, zanim zaczniesz działać, zastanów się.
Najpierw pomyśleć. Mhm.
Masz scenariusz?
No, chyba tak. Chyba tak. No tak jak ostatnio, tylko że bardziej.
No czyli daj kierunkowskaz, bo nie masz.
No tak.
Powoli, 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 Adam.
No. No i jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
A tak, jeszcze za...
Jeszcze, jeszcze, tak.
O, teraz.
Jeszcze, tak.
I teraz wstecz.
Czym dalej dla ciebie lepiej.
No tak, bo lepszy kąt więcej.
No właśnie.
No, bijaj się. No, oj, oj. No i maksa.
No właśnie.
No, tylko że tu jest blisko.
Ale jeszcze, popatrz lusterka boczne. Boczne lusterka, popatrz. Prawe, lewe. Adam, prawe, lewe, widzisz?
Teraz.
Tam jest wszystko widoczne.
No i teraz nalajcie.
No właśnie, spokojnie, żebyś się nie zepsuł teraz tego.
Na sprzęgle.
Tak jest.
Tak jest.
Idealnie środek.
Tak jest. Adam, dobrze.
No i teraz wszyscy.
Czyli umiesz, stój, zakończ.
Teraz ty wysiądziesz.
Ty wysiądziesz, ja wysiądę. Adam, czyli umiesz, umiesz, tylko nie śpiesz się, chłopie.
Mhm. No, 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 no.
Tak?
Mhm.
Dobra, kończymy. Czyli jak skończymy, Adam? Zanim wypniesz pasy.
No to jak zawsze.
No to skończmy jak zawsze. I na egzaminie to samo. Za chwilę masz egzamin. 15 minut, spokojnie. Tak, tak.
Szyby są ok, wszystko jest ok.
No właśnie.
No i teraz pasy.
No właśnie.
A i wcześniej to.
No to jest okej. Tylko dlaczego odwrotnie?
No, no, no.
Po co się śpieszysz?
No, <laughs> niepotrzebnie.
Adam, nie no, skup się, proszę cię, skup się.
Niepotrzebnie. Mhm. Mhm.
Koncentracja i z tym parkowaniem zobacz. Pomyślałeś, chciałeś od razu robić. Nie. Pomyśl, wymyśl sobie scenariusz i powolutku, tylko jeszcze ogarniaj te boczne lusterka, bo one ci bardzo pomogą, no.
I na... Mhm. No, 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 no. No tak, tak, tak.
Tak? Adam.
Mhm.
Trzymam kciuki.
<laughs> No.
Skupienie, nie panikuj.
Nawet dwa.
No tak, i nie panikuj, bo już masz to tak opanowane, powinieneś to na luzie robić, więc nie wymyślaj jakichś niestworzonych historii.
Mhm.
Pamiętaj o tym łuku.
Tak.
Tak?
Tylnia szyba, lusterka i na spokojnie.
Tak. I ta odległość, i ta odległość, i na spokojnie, tak?
Mhm.
Dobra, Adam. Trzymam kciuki, idziemy na egzamin.
No. No.
Dobra, Adaś, idziesz na egzamin, chodź tutaj, chodź proszę, tędy idziemy.
Nie. A, no tak, tak.
O, nie będziemy tam. Dzisiaj Adam jest w garniturze elegancko,
No bo żarty się skończyły.
bo żarty się skończyły. Adam, ja w ciebie wierzę. Spokojnie, powinieneś dać radę, jak nie będziesz panikował.
I 200% skupienia.
Koncentracja, ale musisz sam kontrolować koncentrację, bo ona będzie ci uciekała i musisz wracać do tej koncentracji.
Mhm.
Musisz mieć taką samą dyscyplinę, Adam, że tylko się pilnuj, czyli jesteś skoncentrowany i wracaj do tego, tak?
I nie spieszyć się.
Nie śpiesz się. Tak samo będziesz chciał wyjechać. Jak ktoś cię puszcza, to mów.
Korzystam.
Poza tym na samym początku egzaminu, jeszcze raz ci mówię, powiedz do egzaminatora, że czy nie będzie mu przeszkadzało, jak będziesz sobie komentował.
Tak? Jak będę trochę... Mhm, okej.
Jakby ci się wyrwało coś tam, to żebyś nie prowokował egzaminatora do jakiegoś tam działania, czy komentarzy, czy wiesz, jakiś tam...
No tak, albo większej konwersacji.
No właśnie, po co?
Bo wtedy się rozproszę i będzie, no, źle.
Dokładnie. A ty masz być skoncentrowanym, Adaś, i ogarnąć temat, tak?
Mhm. Mhm.
Idziemy do poczekalni. Za chwileczkę będziesz miał egzamin, 10 minut.
A, zdążę coś się wypić.
Ok. Adam poszedł z egzaminatorem do samochodu, więc zaczyna się cała procedura zdawania egzaminu. Kilka osób tutaj równocześnie będzie zdawało egzamin.
Adam miał wylosowane zadanie spod pokrywy silnika i miał sygnał dźwiękowy oraz miał światła stop, czyli wskazał te światła, włączył prawdopodobnie, bo pokazał punkty świetlne. Teraz egzaminator przestawia samochód na pole egzaminacyjne, na pas ruchu i Adam będzie rozpoczynał zadanie jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu. Teraz Adam się przesiada z egzaminatorem, musi się przygotować do jazdy i zrealizować zadanie podjechaniem pasem ruchu do przodu i do tyłu. Adam za chwileczkę będzie ruszał pojazdem egzaminacyjnym. Słyszę, że odpalił pojazd i włączył światła, to już jest dobrze. I rozpoczyna jazdę. Jedzie Adam, jedzie. Nie zatrzymuje się. Dobrze. Nie zatrzymaj się, nie zatrzymuj się. No i teraz ta końcówka najważniejsza dla Adama. Dobrze. Tak, Adam zaliczył plac i będzie wyjeżdżał teraz na... Znaczy plac, łuk. Będzie wyjeżdżał teraz na górkę. Dobra, zatrzymał się Adam na górce. Pojechał. Dobrze, czyli plac zaliczony. Plac zaliczony. Adam jedzie do miasta. Czyli teraz zostaje mu jazda w ruchu drogowym. Powinno być ok. Czekamy na Adama. No to dawaj, nawijaj.
No i sukces.
No co? Co mam ci powiedzieć? No lipa no.
Jak lipa?
No lipa. Na mieście mi oddał.
No lipa.
Nie wierzę.
No ja też.
Będziemy bezrobotni.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
No nic, chowaj wino. Chowaj wino, chowaj alkohole. Dzisiaj już tylko wódkę pijemy.
Flagi do połowy.
Długo jeździłeś już.
No, widzisz? Ale kurwa, na samym końcu się zestresowałem i...
Kurwa.
No kurwa, już myślałem, że się udało. No sorry Andrzej, no dobra, ja uciekam, ja uciekam.
Ale w którym... No chodź tu, chodź tu.
Ja uciekam, nie, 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 ja nie chcę oberwać.
Chodź tutaj. W którym miejscu to zrobiłeś? Na jakim skrzyżowaniu? No. Wiedziałem, że mnie wkręcasz, tak?
Będziemy bezrobotni.
No. Adam.
Jeden, jedyny błąd na początku.
Gratuluję.
<laughs> Wreszcie.
Kurde. Bardzo dobrze, super.
Aż prawie się wkręcił.
No, czyli gorąco mi się zrobiło.
<laughs> Masz tylko jeden błąd na początku. Kierunkowskaz mi się pomylił.
Tak?
A reszta zajebiście.
Dobra, super. Adam, naprawdę, gratuluję.
No, w końcu. Po tylu latach.
Wierzyłem w ciebie od początku.
No, ty najbardziej. Bardziej niż ja w siebie wierzyłem.
No, no właśnie. Także naprawdę, to co ci obiecałem, to zrealizujemy.
No jasne, pamiętam.
Pamiętasz to? Pamiętasz to? To co?
No najpierw idziemy do kuchni.
A później do lodówki.
Nie, nie. Co ci obiecałem?
No tego, drifty.
Nie, dziękuję.
A, BMK też. <laughs> Ale białą, dużą.
Nie, co ci obiecałem, co pamiętasz?
Szarana też.
Nie.
No to już nie wiem.
Mówiliśmy, że będziemy doskonalić technikę jazdy.
A, no to mówiłem drifty.
No to nie są drifty. Drifty to co innego.
No dobra. No.
Doskonalić technikę jazdy, tak?
Mhm.
To spotkamy się, jak już będziesz miał prawo jazdy, tak?
No jasne, bardzo chętnie.
Adam.
No, ja tylko na BMW wylatem i już mam papier. No. <laughs>
W końcu, Adam.
No. W końcu.
Znaczy w końcu, za drugim razem.
No.
To jest dobry wyczyn, także teraz masz się pilnować, myśleć.
Po 3 dniach.
To co mówiliśmy, oczy wszędzie.
Nie jeździć jak kierowcy BMW.
Zaczyna.
<laughs>
<laughs> Adam, prowokujesz, prowokujesz.
Nie mówię o wszystkich kierowcach BMW.
No, mam nadzieję.
Wszyscy kierowcy BMW jeżdżą jak kierowcy BMW, ale jeden jeździ, no, czasami dobrze.
No, dobra. <laughs> Oj, Adaś, Adaś, Adaś.
<laughs> Szczególnie na pomarańczowym świetle.
Jak już patrzyłem na ciebie dzisiaj, na tym placyku, myślałem, że zawału dostanę.
Dobra, to się wytnie. No, ja też.
Ale poszło ładnie, no.
No, było zajebiście na środku. A górka to już...
Długo, długo cię męczył, nie?
Nie, skrócił mi egzamin. Ja 10 po już byłem.
Tak?
No.
Widzi technikę wzorową, to
No, widziałeś?
Nie miał się czego przyczepić.
Perfekcja.
No, raczej.
Czyli byłeś komandosem, tak?
W końcu no, taki jeden mnie nauczył.
Byłeś komandosem, tak?
I temu panu podwyżkę.
Temu panu?
No, temu panu podwyżkę.
<laughs>
Tak.
Dobrze.
Nie ma co mu żałować. Zrobił ten.
Super.
No, to się nagrywa, żeby to się nagrało.
Adaś, Adaś, jeszcze raz gratuluję.
No.
No to co? Upragniony moment. Egzamin zaliczony.
W końcu.
Ostatnim instruktorem, który został na polu bitwy, <laughs> który też się nie poddawał, to był Mirek.
<laughs>
I w międzyczasie jeszcze tutaj wspomagał twoje szkolenie, czyli wielu instruktorów włożyło energię w twoje przygotowanie.
Mhm.
Wiadomo, były wzloty i upadki.
Mhm.
Natomiast finał jest najważniejszy. Zdałeś za drugim razem, co prawda. Miałeś szansę zdać za pierwszym, moim zdaniem, bo tak się nawet założyłem z kimś, ale trudno. Spanikowałeś. Jakbyś nie spanikował, to byś też zaliczył za pierwszym razem.
Trochę.
To wszyscy widzieliśmy.
Mhm.
Natomiast dzisiaj poszło bezbłędnie, bezbłędnie i o to chodzi.
Mega.
Lekcję też, którą miałeś ze mną nagraną przed tym egzaminem, też była dobra.
Mhm.
Więc najważniejsze, że wszedłeś na ten poziom, który jest potrzebny w ogóle, żeby zdać egzamin.
Mhm.
Także Adaś, gratulacje. Tu od pana Mirka też również oczywiście.
No.
gratuluję, Adam. Mam nadzieję, że obserwacje też pomogły.
No i super. Super, super.
Pewnie, że tak. Znaczy, nie tylko kursantek.
Adam, Adam.
Jest dobry orzeł.
Niepoprawny jest, niepoprawny.
Dobry orzeł.
Adam, jest zwycięstwo! <laughs> Adaś, dawaj ręce do góry, dawaj, zwycięstwo!
Masakra, nie da to.
Wszyscy są zadowoleni.